Cześć, siema, cześć Mateusz, a to kolejny film na moim kanale i dzisiaj witam Was w zmaganiach reprezentacji Polski w Mistrzostwach Świata w FIFA. Obecnie mamy drugą pozycję razem z Argentyną po sześć punktów, ale gorszy bilans bramkowy. Jak już wiecie, w rzeczywistości Polska odpadła z Francją w jednej ósmej. Mam nadzieję, że tutaj dojdziemy troszkę dalej, więc rozpoczynamy sobie od razu. Zostawcie oczywiście lajka, suba i lecimy naprawdę szybko. Tak prezentuje się nasz skład poprzedniego meczu, myślę, że już możecie o nim wiedzieć i rozpoczęli. Od razu Lewandowski z jakim przejęciem? Robert Lewandowski! Moja wina. Arek, oj, z błędem. I to może się źle skończyć. Argentyna w natarciu, my jeszcze się blokujemy, ale tutaj szansa! I odbitka. Ale rzut rożny dla Argentyny. Więc zaczyna Messi. Messi dośrodkowanie do Di Marii. Palacio, czy on będzie strzelał? Oj, podanie do Messiego chyba. Fajna szansa. Kamiński. Kamiński w ogóle też fajny występ z Argentyną. Szansa i spojenie. Przegrywamy przez spojenie. Właściwie remisujemy przez spojenie. Szymon Żurkowski jeszcze bardzo dobry strzał. Taki zaskoczeniem. Myślę, że Martinez mógł się tego nie spodziewać. Paredes środkiem. Bardzo dobre podanie do Martineza. Lautaro. Lautaro. Oj, Piotr Bereszyński się tutaj pomylił. Czy będzie grał do środka? Uwaga. Szansa. Podanie do boku i mamy bramkę. Niestety Argentyna wychodzi w trzydziestej szóstej minucie na prowadzenie. Chociaż to my mieliśmy lepsze sytuację, to Di Maria strzela nam. No i my musimy teraz odrabiać. To jest niefajnie. Wiadomo, zawsze jest niefajnie odrabiać. Warto prowadzić. Ale Kamiński z błędem. To moja wina, bo chciałem tutaj trochę podryblować i mi nie wyszło. Przerzut. Fajnie, Kamil Jóźwiak. Jóźwiak! I broni Martinez, ale było blisko tutaj. Zieliński. Takie trochę za, za lekkie to dośrodkowanie. Czy mamy jeszcze piłkę do Zielińskiego? Zieliński. Mamy odegranie. Bednarek. Żurkowski. Szymon Żurkowski, ale do nikogo troszkę. Arabia Saudyjska prowadzi z Meksykiem jeden do zera, a my robimy jakieś tam zmiany. Myślę, że na boisku może się pojawić Nikola Zalewski na lewą obronę, żeby trochę wspomóc, wspomóc atak, to Maty Klich wejdzie sobie na środkową pomoc. I w ogóle szkoda mi, że Maty Klich nie pojechał na mundial, bo mógł nam bardzo pomóc. To już decyzja selekcjonera, nie ma co nad tym myśleć, bo to już było dawno. Ale myślę, że ten zawodnik by nam pomógł. Zalewski przy piłce. Fajnie się rozpędza, ma trochę miejsca i je wykorzystuje, bo nikt do niego nie podchodzi, no to biegnie sobie Zalewski, Zalewski. Środek, szansa i broni Martinez. I świetne podanie. Czy Robert Lewandowski się tutaj przepchnie? Lewy, lewy, dlaczegoś ty się wywalił w tej sytuacji? Ty nawet nie byłeś naciskany. Lewandowski, dlaczego? siedemdziesiąta szósta minuta, my możemy tego nie odrobić. Robert Lewandowski.
Szansa! Strzał! I Martinez broni. Co się w tym meczu dzieje? Dlaczego my tutaj jeszcze bramki nie strzeliliśmy? Piotrek Zieliński. Dośrodkowanie, strzał. Bez sytuacji. Kamil Jóźwiak. Ajajaj, to był słaby strzał. Szansa? Czy będzie jeszcze okazja? Nie ma już. Koniec meczu. jeden zero przegrywamy z Argentyną, czyli mniej niż w rzeczywistości, ale wychodzimy z drugiego miejsca. Argentyna z kompletem punktów. I tak się prezentuje nasza grupa. Arabia z Meksykiem podzielili się punktami, a my wychodzimy z drugiego. I czas na Danię. Bardzo ciekawy, tam się musiało potoczyć, bo jak to się stało, że Francja, która... No już wiemy, że Francja, no, no już możemy sobie to zobaczyć. Holandia i Ekwador wychodzą, no to trochę inaczej niż w rzeczywistości. Oprócz tego Anglia, U S A, tak samo. Pol- Argentyna, Polska, dokładnie tak samo. Dania, Francja, nie tak samo. Dania nie wyszła, a Francja wyszła z pierwszego. Oprócz tego Niemcy, Hiszpania, no nie tak. Belgia, Kanada, totalnie nie tak. Brazylia, Szwajcaria, dokładnie tak. No i Urugwaj, Portugalia. No gra się trochę pomyliła, no ale wiadomo, tutaj na tym mundialu tyle zaskoczeń. A my gramy z Danią. To jest mecz do wygrania. Bez zmian, ten skład funkcjonuje dobrze. Mamy dużą szansę na zameldowanie się w ćwierćfinale, bo naprawdę Dania jest rywalem do pokonania. Dania nie jest tak dobra jak Argentyna. Dania nie jest tak dobra jak Meksyk. No może jest lepsza niż Meksyk, okej. To akurat prawda, no ale Dania jest do pokonania i to naprawdę. Teraz Kamil Jóźwiak się rozpędza, już pierwsza akcja. Polski skrzydłowy ominięty bardzo ładnie tutaj problemami, ale tutaj no nie ma jednak tego podania, trochę brakowało. Chociaż Szymański z odbiorem, no nie udało się. Pogubiliśmy się! Szansa! Wojtek Szczęsny, łap to Wojtek! Łapie. Koniec pierwszej połowy, nadal zero zero, ale ciężki mecz będzie to dla nas. Czas na drugą połowę spotkania Polska-Dania w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata. Jeszcze! Teraz! Piłka! Szansa, gol! Nie! Lewandowski strzela słabo. Strzela prosto w środek Schmeichela. Ma, będzie dogrywka, będą karne. Nie jestem tego pewien, bo sądzę, że ktoś strzeli w dogrywce. Matty Cash! A, nie ma. Schmeichel broni spokojnie. Naprawdę dobry z niego bramkarz. Jeszcze bardziej środkiem. Środek! Ojeju! Strzał! Mamy rzut karny! Mamy rzut karny! Wojtek, uratuj Polskę! Jasny gwint, Wojtek, obroń to! Wojtek Szczęsny, nie... Nie broni! Wiatr nam strzela. Gramy full atakiem, panowie. My musimy ten mecz wygrać. Nie możemy tak tracić bramek. Jest bardzo źle, ale spróbujmy ten mecz wygrać. Proszę, panowie. Damy radę. Strzel to dla nas, Piotrek, wszystkich! Nie wpada. Te strzały muszą być lepsze, jeśli chcemy wygrać, jeśli chcemy dostać się do następnej fazy. Panowie, wygrajmy to. Piotrek Zieliński. Dośrodkowanie Robert Lewandowski. Szansa jeszcze Kamil Jóźwiak. Gol! Dobra, udało się. Bardzo ładnie. To nie wiem, to nie był Kamil Jóźwiak przecież. Kto to jest? Karol Świderski chyba. Nie wiem pojęcia, kto to jest, ale mamy bramkę. Jaka bramka? Co to jest bramka? To jest chyba gol turnieju. Będą karne? Mam nadzieję. Będzie druga połowa.
Nie przegraliśmy tego. Wszyscy się cieszą, bo ta bramka była niesamowita i tyle można o niej powiedzieć. Zobaczmy to dośrodkowanie. Podanie do środka i co za strzał. Idealnie wpada od poprzeczki do bramki. Co za bramka. Nie wiem, czy w ogóle będzie jeszcze goal line. No nie do obrony. Idealnie. No nie, nie będzie, bo piłka wpadła. To jest Karol Świderski. Tak, to jest Karol Świderski. Brawo. Ten napastnik pokazał, że, że warto na niego stawiać. Nawet, no myślę, że nie od pierwszej minuty, ale że po prostu jako zmiennik. I Wojtek co prawda nie obronił rzutu karnego, ale no, no czy można mu, czy można go winić? Nie, myślę, że nie. Musiał wyczuć stronę, to ja nie wyczułem i niestety. Chociaż pewnie Wojtek by to obronił. Poulsen. Bardzo ładnie Bednarek w obronie, a może my gramy full atak. My nie odpuszczamy, my nie możemy już tutaj odpuszczać. Nie, nie możemy chcieć doprowadzić do rzutów karnych, bo Wojtek nie wybroni nas w każdym możliwym sektorze boiska. Już teraz Świderski ładnie. Świderski, podanie do Zielińskiego, Piotrek Zieliński, to może się skończyć bramką, to może się skończyć bramką. Zieliński! Jeszcze do środka, szansa! Nie, dlaczego ta piłka nie doszła? Dlaczego ta piłka nie doszła? Co się tutaj wyprawia? Dlaczego Wojtek nie biegł? Ja chciałem, żeby biegł. Nie wiem, dlaczego nie wybiegał. Na spokojnie, na spokojnie. Teraz już musimy czekać. Wojtek Szczęsny tutaj bark w bark musiał walczyć. Prawie to przegrał. Ostatnia szansa. Będzie podanie. Zieliński! Spalony. Spalony. Chociaż akcja niesamowita. Szkoda tutaj tego spalonego. I będą rzuty karne. Będą rzuty karne w jednej ósmej finału. Jeśli chodzi o oczekiwane bramki, to jeden sześć, jeden siedem. Będą rzuty karne. Mati Klich jako drugi. Nie, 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 tak nie będziemy robić. Kamil Jóźwiak niech strzela sobie jako drugi. Lewandowski, Jóźwiak, Świderski, Zalewski i Zieliński. A potem Klich. I będziemy lecieli dalej. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Pierwszy. Wojciech Szczęsny kontra ten wiatr, który już mu raz strzelił i niestety strzela drugi raz i to taką trochę panenką. Troszkę go upokorzył. No i dlaczego mi pokazujesz to? Robert Lewandowski, traf to, Robert. Marnowałeś już karne na tym turnieju, ale teraz traf. Lewandowski po swojemu trafia. O, już tutaj pełny strzał. Szkoda, że tak na turnieju nie trafiał. Wojtek uspokaja, uspokaja przeciwnika i broni rzut karny. Brawo Wojtek Szczęsny, Kamil Jóźwiak. Czy on to trafi? Kamil? Niestety, słaby strzał. Skov Olsen, Skov Olsen. Aj, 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 niedobrze dla nas. Świderski, spokojnie, spokojnie, zmienił stronę, bardzo dobrze Świderski. I Eriksen, Eriksen! Drugi strzał panenką, co oni robią? Nie trafia Zalewski. Dlaczego? Szczęsny! Obroń Polskę, Szczęsny! Dania wygrywa jedną ósmą finału. Ale Zalewski naprawdę ten strzał powinien być trafiony. Nie wiem, dlaczego to nie wpadło, naprawdę. Niestety, przegrywamy, odpadamy. Jedna ósma finału, tak jak w rzeczywistości, tylko że tutaj z Danią. Szczęsny znowu w tą stronę.
Co zrobić? Zalewski powinien tego karnego trafić. Młody nie wytrzymał presji, trochę jak finał Anglia-Włochy. Co zrobić, co zrobić, no niestety, tak się stało. Zmienić już tego nie możemy, więc następnego odcinka nie będzie. W końcu skończę jakąś serię, ale wolałbym, żeby musiał być jeszcze następny odcinek. Odpadamy z turnieju, ale po walce, po walce z Danią, więc nawet gdybyśmy trafili na Danię, to i tak byśmy przegrali. Ja dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć.